Siemanko, kochani. My jesteśmy w Polsce.
Pani kochana.
I mam głowę mokrą i będę suszyła włosy, ale muszę to zrobić na dworzu, bo Łukaszek okupuje toaletę. Więc pewnie mu zejdzie, bo jest rano. Także za chwilę się odzywam. Robercik z tyłu za mną. Z przodu jeszcze stoi Piotruś z Kasią, a za Piotrusiem z Kasią jeszcze Arci z Agą i z Julką. Ale oni właśnie będą już jechać, to już jest rano. Słuchajcie, my tu przyjechaliśmy na mopa pod Świnoujściem, chyba 1:30 byliśmy. Chwilę jeszcze postaliśmy, poszliśmy spać, bo każdy z nas ma daleką trasę. Ci, co mają bliżej, to pojechali od razu, albo ci, co spali na promie, to pojechali od razu, bo prom mieliśmy 16:30, a dopłynął do Świnoujścia 23:30. Więc już grupa nam się rozdziela. Jest nam strasznie przykro, bo powiem Wam, że potrafiliśmy się zżyć przez te 2 tygodnie. Taka nam się grupa trafiła, trzymająca władzę, że naprawdę super ludzie, naprawdę super ludzie. 17 zaje fajnych osób. Także smutnawo, bez radia kiepsko, bo na radyjku żeśmy sobie rozmawiali. Także tak, biorę się za to suszenie, bo i my musimy zjeść i jedziemy dalej, a my jeszcze nie do domu, tylko lecimy na chwilę na wybrzeże. No, zobaczcie, za nami już pusto, pożegnaliśmy Kasię z Piotrusiem i Arciego z Agą. Wstawiłam wodę na herbatkę. Łukaszek robi śniadanko na dworzu, bo jest upał straszny. Robimy kanapeczki i lecimy, słuchajcie, dalej. Także przed nami jeszcze długa droga, ale jesteśmy wyspani i wypoczęci. Także później się odzywam, to Wam coś opowiemy. Halo, halo. Słyszycie mnie? <laughs> Włączyłam, słuchajcie, mikrofon, bo jak jedziemy tutaj szybciej, na drodze szybkiego ruchu, to strasznie szumie wiatr dzisiaj jest i nic nie słychać. <clears throat> Nic by nie było słychać, a ja już mam taki głos zmęczony, że powiem Wam, że to jest dziwne, ale ledwo mówię. <laughs> Jak na mnie. Słuchajcie, my już ruszyliśmy ku domowi, musimy Suwałki jeszcze ogarnąć, nie? Bo mamy tam sprawy służbowe, więc tam jeszcze musimy podjechać na chwilę, a korzystamy z tego, że mamy tylko 200 kilometrów ze Świnoujścia. I zrobiliśmy ile kilometrów? Po Norwegii zrobiliśmy 4000 kilometrów, nie?
4000, zaraz ci powiem wam. Zaskoczyłaś mnie tym pytaniem. 4370. Z domu. Z domu, 4370.
Z domu 4370 z domu. No i zostaje nam znowu 700, więc zrobimy 5000 kilometrów, słuchajcie. Jesteśmy 17 dzień w podróży. Więc mam nadzieję, że dzisiaj już dojedziemy do domu.
Łukaszek wygląda jak rąburak. Słuchajcie, nieogolony, bo mu się maszynka do golenia zepsuła i musi sobie kupić nową. Więc na razie wygląda jak Zapuszcza, będzie tym.
Zapuszczam.
Rokowcem będzie.
Nie, no będę... No. No kim tam będę?
No rokowcem.
Co tam w Norwegii są?
Ja gadam do mikrofonu, jak ty gadasz, to ciebie nie słychać. Musisz mi mikrofon wyrywać, żeby cię słychać było, bo gadamy cicho. Słuchaj, a powiedz mi, ile kilometrów w ogóle nam walnęło w naszym Mieciu? Bo też jest fajna cyfra. 12, no.
12 318.
No, także jak dojedziemy do domu, to nam walnie 13 tysięcy i Miecia odebraliśmy dokładnie w ostatni weekend czerwca. O Jezu, czerwca mówię, kwietnia, bo tydzień przed majówką, bo pierwszą trasę, jaką robiliśmy, to była Rumunia. Więc już trzasnęło nam 13 tysięcy, także też fajna cyfra. Słuchajcie, jesteśmy zmęczeni, chyba trzeba będzie sobie wziąć urlop po tym wyjeździe, bo naprawdę mieliśmy dwa takie pełne tygodnie intensywnego zwiedzania, intensywnego chodzenia, oglądania tej Norwegii. No wiecie, 2 tygodnie to nie jest dużo, jak na Norwegię, bo Norwegia jest przepiękna i tam jest w ogóle co do oglądania. Codziennie można by było zachwycać się. Tak, no nie ma w tej Norwegii miejsc, które by nam się nie podobały. Wszystko było przepiękne. Wycieczka, rewelacja. Słuchajcie, Aga z Danielem, no mega ludzie, mega przewodnicy. To jest Northside Blog. Ja wam podlinkuję ich pod filmem w opisie, żebyście wiedzieli. Oni organizują takie wyjazdy, opiekują się grupą. Słuchajcie, u nas była grupa siedmiozałogowa, plus oni ósmi, jak to się mówi? Oni ósmy kamper, no.
Ósmy kamper.
Zmęczona bardzo jestem. I naprawdę grupa nam się trafiła taka, że no nie trzeba było nam 2 razy powtarzać. Wszystko było na już robione. Wszyscy byliśmy, wiecie, zorganizowani, pomagaliśmy sobie nawzajem. Jak robiliśmy serwisy, to naprawdę ja to myślałam, że takie serwisy będą, wiecie, 8 kamperów, zrobić serwis, to wydawało nam się, że z półtorej godziny to jest minimum. Normalnie 45 minut. Wszyscy, jeden wąż podłączony, jedni zlewają szarą wodę, drudzy się podłączają pod czystą, trzeci robią kota w tym samym momencie. Także naprawdę rewelacja. Więcej powiemy Wam, jak trochę odpoczniemy, bo w tej chwili to naprawdę jesteśmy wykończeni, a jeszcze druga, długa droga przed nami. Także my się widzimy i odzywamy później. No, jesteśmy już. Wyjechaliśmy ze Słupska i już ku domowi, ale mamy bardzo dużo kilometrów, a tym bardziej godzin jazdy, więc chyba zrobimy sobie postój po drodze. Trochę mi głos wrócił, ale nadal mikrofon trzymam, ponieważ Łukaszka nie będzie słychać, a jednak trochę wieje, jak jedziemy drogą szybkiego ruchu, to nie słychać. Także słuchajcie, może Łukaszek, zapytam ciebie. Ja tu czuję się jak redaktorka. <laughs> Przepraszam, czy ja mogłabym panu zadać pytanie? <laughs> Słuchaj, jedna rzecz, która cię zaskoczyła w Norwegii. Oddaję ci mikrofon.
O Jezu, to ja nie wiem, co mnie zaskoczyło w Norwegii. Musiałbym chwilę nad tym pomyśleć. Co mnie zaskoczyło? A, no zaskoczyło mnie, ja wiem co.
No dawaj.
Zaskoczyło mnie przepiękne, naprawdę przepiękne, nie do odzobaczenia widoki tych gór, jakie tam napotkaliśmy. Jeździliśmy różnymi dolinami, płaskowyżami, ten płaskowyż księżycowy. No to są widoki takie, tylko to się zaczęły te widoki dopiero tam, nie wiem, po 150 kilometrach, jak za Oslo, no.
Za Oslo.
100 kilometrów za Oslo gdzieś, nie?
No, bo tak do Oslo to ta Norwegia wygląda tak samo jak każdy inny kraj, taki wiecie, jak...
No słuchajcie, pierwszy parking, jak góry się zaczęły, pamiętasz ten pierwszy parking, co te takie staliśmy między tymi ścianami brązowymi tych gór takich, pamiętasz to?
No.
No nie, no to szczęka opada. My staliśmy na tym parkingu, o tak.
Tak. Tak, nie mogliśmy się nadziwić, to prawda.
No to jest pięknie. Mam nadzieję, że coś tam zobaczycie na naszych filmach, ale dobrze o tym wiecie, że
Kotek, już vlogi będą puszczone, to jest ostatni vlog.
no, dobrze o tym wiecie, że na żywo to jest na żywo.
Tak.
Żadne zdjęcie, żaden film nie odda tego widoku.
No Norwegię trzeba zobaczyć na własne oczy.
No Norwegię trzeba zobaczyć i trzeba zobaczyć z odpowiednimi ludźmi, którzy znają tą Norwegię na wylot.
Tak.
Więc ja naprawdę polecam Agę i Daniela, zresztą razem polecamy.
Mega. Razem. Zresztą chyba wszyscy polecamy, co byliśmy, bo tam... Daj mi mikrofon, bo może ja ci pogubię.
Ja już dokończę.
Dobrze.
Oni tak to prowadzą, tak są zgrani, oni są różnymi osobami w ogóle i dlatego się uzupełniają nawzajem. Tak są zgrani, że nie ma tam wolnych przelotów i na przykład my teraz jak orzeł wylądował w Świnoujściu, to tak naprawdę jedziemy sobie teraz na spokojnie, już nie mamy tych radii, jedziemy sami kamperem i tak analizujemy sobie, że tak nam to szybko walnęło, że nie mieliśmy czasu nawet 3 minuty, żeby się ponudzić.
Nie ma, nie było. Nie było nudy w ogóle.
Nie było, nie było, nie było. Oddaję Ci mikrofon.
Dobrze, panie Łukaszku. Słuchajcie, mnie też zadziwiła oczywiście pozytywnie Norwegia, że nie było tam brzydkich widoków. Każdy jeden, który widzieliśmy, był piękniejszy od poprzedniego i tak zachwycał, że ja to czasami zamierałam i powiem wam, że czasami miałam wrażenie, że jestem na końcu świata, że po prostu to już jest koniec i nie ma już nic. To mnie pozytywnie zadziwiło. Co mnie zadziwiło jeszcze? Pierwszy raz w życiu widziałam taką ilość elektrycznych aut na drodze.
O,
Słuchajcie, Norwegia to tam większość jest, mogę nawet chyba stwierdzić, że 3/4 to są elektryki, a spalinowe samochody to jest 1/4. Ale infrastruktura elektryczna tam jest naprawdę rozbudowana mega, więc nie ma co się dziwić. No i wiecie, tam są też góry, więc te elektryki zjeżdżając, jeżdżąc po tych górach, o, jedzie coś. O, jak manknęła dwie, pewnie wypadek jakiś, bo dwie poleciały karetki. Oby się tam nic nie stało. Słuchajcie, wiecie, tam są góry, więc te elektryki też się same ładują, bo jak to jest, że jak się zjeżdża z góry i nie hamujesz, tak?
Znaczy elektryk to tak działa, jak nie używasz w ogóle praktycznie hamulca, bo jak puszczasz gaz, to on automatycznie hamuje, żeby te prądnice, co są w kołach, te silniki, zawracają ten prąd w drugą stronę.
Że się... Tak, bo rozmawialiśmy tam, słuchajcie, na którymś serwisie spotkaliśmy polskiego Norwega, który mieszka tam 20 lat i właśnie nam tankował sobie tego elektryka Teslę i ja go Jezu, leci dalej. Oj, coś się stało naprawdę na poważnie i ogromny korek, słuchajcie, będzie strasz.
Straszne.
Jakiś ogromny wypadek jest, bo widzimy, że korek straszny.
Nie wiadomo, czy ogromny, ale jest.
No dwie karetki?
No, nie wiadomo.
No oby nie jakiś straszny. W każdym razie rozmawialiśmy z tam i właśnie on też nam powiedział, że jak jeździ po górach, to tak naprawdę ładuje samochód raz w tygodniu do fulla baterię, a mówi najgorzej to jest właśnie na tych płaskowyżach, to się nazywa? No na tych płaskich terenach, no to tam wtedy trzeba doładowywać te elektryki, żeby...
Płaskowyż to jest płaska droga na wysokości. Nie wiesz, co to jest płaskowyż? Kotek to.
Mogę nie wiedzieć. Patrz, samochody tu skręcają, zobaczcie, jest objazd. Czy to jest kawałek?
Ale to plus 5 minut tylko.
A, no to dobra.
Znaczy nie wiadomo, czy to wiesz.
To mnie zaskoczyło, bo ja pierwszy raz widziałam taką ilość elektryków jeżdżących po drogach. To było to. Potem jeszcze, wiecie co mnie zaskoczyło? To zaskoczyło mnie widok, ale też historia tego, bo Aga oczywiście każdy punkt, który mijaliśmy, każdą drogę, którą jeździliśmy, mieliśmy dokładnie opowiadaną przez Agę, przez radio, więc my po prostu wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy, co widzimy, jakie są zwyczaje na tym terenie. Naprawdę to było super. I powiem wam, że zdziwiło mnie to, że tam owce wypuszczane są wiosną i one sobie chodzą gdzie chcą. Nawet przy drodze stoją, chodzą sobie tam, nie wiem, parami na przykład 2, 3, 4 owce i dopiero zbierane są na zimę i tam jest jakaś selekcja tych owc, już tam do końca nie pamiętam, ale wiecie, co mnie zdziwiło, że one po prostu sobie chodzą po całej Norwegii.
No selekcja jest do właścicieli swoich.
Po całej Norwegii sobie chodzą te owce. To mnie zdziwiło też, że to jest takie dziwne dla nas, z takiego kraju jak u nas, wiecie, pan wychodzi z krową, czy zostawia ją na polu, a potem po nią przychodzi. A one sobie same wędrują. To mnie zdziwiło. I co mnie jeszcze zdziwiło? Zdziwiło mnie, wiecie co? I nie wiem, muszę poczekajcie, przerwę chwilę.
Jeszcze jedna rzecz mnie zaskoczyła, że tam latem nie ma nocy. Jest widno. No to powiem wam, że gdybyśmy w kamperach nie mieli tych plis takich mocno, wiecie, zacienionych, no to kiepsko by się spało w takiej. Jak spaliśmy, słuchajcie, w namiocie i nie mieliśmy nic na oczy, no to powiem wam, że ciężko usnąć, jak jest widno na dworzu. No to też mnie tak zaskoczyło. I słuchajcie, no, że tam wszyscy sobie na ty mówią, tam nie ma sformułowań pan, pani, tylko wszyscy na ty mówią. To też takie dla nas inne. Wszyscy sobie mówią cześć i jest to naturalne. No i co tam jeszcze? Słuchajcie, ceny paliw zaskoczyły nas też bardzo pozytywnie, bo są bardzo podobne do polskich w tej chwili. Więc tam nie było jakichś, wiecie, drastycznych wyskoków cen paliw. No i produkty spożywcze, to też, słuchajcie, w zależności co chcieliście kupić. Na przykład zaskoczyła nas cena pietruszki, która gdzieś tam była po 180 koron, czy tam selera, a niektóre produkty były nawet porównywalne do naszych polskich. Oni tą pietruszkę i selera traktują jako owoc egzotyczny, to też takie było dla nas dziwne. No ogólnie, wiecie, inna kultura, inny sposób życia. Oni tam nie patrzą na złą pogodę, bo u nich jest prawie cały czas kiepska pogoda, więc oni cały czas muszą żyć z tą pogodą. Więc oni nie mówią, nie wychodzę dzisiaj na dwór, bo pada deszcz. No bo by musieli nie wychodzić cały tydzień, więc oni tam cały czas mają aktywny tryb życia prowadzą. No i w ogóle Norwedzy to strasznie aktywni ludzie to są, nie? Bardzo dużo sportowców tam jest i bardzo dużo oni właśnie spędzają czasu na podwórkach. Wyjeżdżają co weekend i tam jest, słuchajcie, też mnie zaskoczyło, że tam jest co gospodarstwo domowe, to jest kamper albo przyczepa. Oni tam normalnie jeżdżą sobie cały czas. W weekend każdy z nich wyjeżdża, tylko oni jeżdżą wokół komina, nie jeżdżą tak jak my. Więc to mnie też zaskoczyło i zaskoczyło mnie też to, że o Jezu, wyleciała mi myśl, poczekajcie. A jeszcze jedna rzecz mnie tam zaskoczyła, to, że oni tam wszyscy, prawie wszyscy mają kampery czy przyczepy kempingowe i cały czas jeżdżą, są w podróży co weekend wokół komina, to jest jedno, a dwa, że zaskoczyło mnie też to, że tam jest tak karawaning rozwinięty i tak oni przyjaźni są do karawaningu na dzień dzisiejszy nastawieni, że tam sobie możecie stanąć gdziekolwiek. Słuchajcie, jedziecie, macie pomysł stanięcia i stoicie. Tam jest bardzo dużo takich, nawet nie pól kempingowych, bo pola kempingowe też są, tylko takie, wiecie, takie dzikie tereny, że tam możecie stanąć wszędzie. Jedyną zasadą, jaką oni się kierują, Norwedzy, to jest 150 metrów od zabudowań ludzkich, żeby nie stać ludziom pod oknami. Wiecie, o co chodzi? Więc to też mnie zaskoczyło, że tam jest takie, wiecie, swoboda tego karawaningu, że prawie na każdym Na każdym, słuchajcie, serwisie jest woda za darmo i również do picia dodatkowo, więc można sobie nabierać. Nie musicie kupować wody mineralnej do picia w sklepach, tylko można sobie nabierać. Jest oznakowanie, że można pić tą wodę, więc można sobie nabrać i do kampera, i do picia do butelek. No i że te zrzuty i te wszystkie serwisy są, słuchajcie, za darmo. Nie wszystkie, ale większość, a tam, gdzie się płaci, to wystarczy, to tak przy stacjach benzynowych jest, wystarczy zatankować samochód za 50 koron i już też możesz sobie zrobić serwis za darmo. Czyli to też takie, wiecie, to też nas zaskoczyło, no bo u nas jednak w Polsce, no to się nie spotyka, już nawet za wodę się trzeba zapłacić, jak gdzieś się stoi na mopie i chce się zatankować ze słupka wodę, to też trzeba już zapłacić. No nie wiem, co nas jeszcze tak pozytywnego zaskoczyło. Negatywnych to chyba w ogóle nie mamy odczuć, jeżeli chodzi o Norwegię, nie? Nie, Norwegia nam się bardzo podobała. Słuchajcie, my chętnie wrócimy do Norwegii jeszcze raz, nawet niektóre te miejsca zobaczyć. Wiecie, w te miejsca trzeba jechać z kimś, kto był już tam i wiedział, nawet ze względu na to, że mieliśmy takie ciężkie podejście, ja ze względu na ten bark, mieliśmy takie ciężkie podejście pod górę, a Daniel wiedział, że z drugiej strony jest dużo lżejsze podejście na górę i mógł nas tam poprowadzić, no bo on już na tej górze był tam, nie wiem, kilkadziesiąt razy, no bo jak tam mieszkają, to znają tą Norwegię, wiecie, jak własną kieszeń. I pełno było takich rzeczy, że oni po prostu wiedzieli, jak zareagować, jak nas poprowadzić, co nam powiedzieć. Nigdy nie byliśmy w zawieszeniu, nigdy nie było tak, że byliśmy czegoś niepewni, czy czegoś się baliśmy, bo tam było wszystko rozwiązywane od razu. Każde ale i każde nasze ale było rozwiązywane od razu. I słuchajcie, jak było nas 7 zestawów plus oni mieli 8 zestaw, to oni tak sobie z nami radzili, że nawet jak każdy z nas miał jakieś tam inne oczekiwania albo inne wymagania, to oni byli w stanie sprostać nam wszystkim. Każdy z nas czuł się osobiście zaopiekowany. Raz, że grupą, a dwa, że każdy z nas się czuł taki indywidualny u nich. To było tak niesamowite, że oni mieli tyle energii dla nas, że tak po prostu, wiecie, no traktowali nas po macoszemu. Ja to się czasami czułam jak takie, wiecie, dziecko zaopiekowane, że po prostu, wiesz, mam problem, zadaję pytanie i od razu jest rozwiązywane na nasz plus. Tam nie było, że nie, nie możemy, bo trzeba gdzieś zboczyć, bo coś. Absolutnie. Ani razu przez te 14 dni pobytu w Norwegii nigdy nie było tak, że oni któregoś razu nam powiedzieli, nie, no nie da się, albo nie, no nie można. Nie, nie, od razu było organizacja, albo na przykład jakieś zastępstwo, jak na przykład pogoda nam na coś nie pozwoliła. Także naprawdę to było fajne.
Więc my Norwegię po prostu zobaczyliśmy w najcudowniejszych odsłonach. Do Norwegii na pewno wrócimy. Staramy się ich namówić, żeby zorganizowali wycieczkę na Nordkap. Może jak nie zimową, bo jest ciężka, to letnią. Mają pomyśleć, więc śledźcie ich u nich na kanale albo na socialach. Są na Facebooku, na Instagramie, na TikToku. No i oczywiście kanał na YouTubie też mają, Northside Blog. Ja ich w opisie filmu podlajkuję oczywiście, żebyście wiedzieli, jak wejść. Wszystkie pytania kierujcie do nich, oni bardzo chętnie odpowiadają. W ogóle Aga napisała dwie książki w formie e-booków są, także też można sobie wejść u nich na stronę i sobie takie e-booki kupić. My dostaliśmy jako uczestnicy za darmo te e-booki, ale są tak mocno ciekawe. Słuchajcie, ta Norwegia ma tak ciekawą historię, że no naprawdę powalająca. <clears throat> Także my jesteśmy przezadowoleni. Lecimy odpocząć do domu. Mamy nadzieję, że teraz na pewno nigdzie nie będziemy w najbliższym czasie wyjeżdżać, ponieważ mamy sporo spraw do załatwienia, bo wiecie, my prosto z Chorwacji prawie przyjechaliśmy do Norwegii, więc no nie było nas trochę. Musimy sobie ogarnąć. Może już zaczniemy budowę, zobaczymy, czekamy na pozwolenie, więc zobaczymy, czy akurat go dostaniemy w tym czasie, a jak nie dostaniemy, to wtedy gdzieś wyjedziemy. Zobaczymy, my nic nie planujemy. I musimy sobie pozamykać pewne sprawy, bo mamy trochę pootwieranych spraw, ale na które trzeba było poczekać, bo dobrze wiecie, że w życiu nie wszystko idzie idealnie, więc trzeba na wszystko urzędowo poczekać. Najważniejsze to, najstraszniejsze w tym wszystkim to jest to, że nie wszystko czasami od nas zależy, trzeba niestety swoje odstać. Słuchajcie, my lecimy do domku, jesteśmy mocno zmęczeni, pewnie gdzieś po drodze będziemy spać, bo mamy, mówię, 6 godzin nam nawigacja pokazuje, więc trzymajcie się cieplutko. My będziemy się odzywać już w następnym vlogu, tak? Chyba tak, nie, Łukaniu? No, także lecimy do domku i widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, papa. Łukaniu, a ty?
Ja jestem skupiony na jeździe.
Szczałka. No wiem właśnie, że ty jesteś. Łukaszek wygląda jak rąburak, bo mówiłam wam już we vlogu, że mu się ta maszynka zepsuła do golenia i ani się nie może chłop ogolić, ani się nie może ostrzyc, więc pędzimy do domu, żeby go doprowadzić do wizerunku człowieczeństwa. <laughs> Trzymajcie się, pa.